I mamy numer 26 na trasie, czyli Max Ernst. On jest doświadczonym zawodnikiem, z całą pewnością będzie zdawał sobie z tego sprawę, że ta przyczepność się zmieniła w tej chwili i jest znacznie, i różni się znacznie od tego, co było wcześniej. Zatem przejazdy treningowe na suchej nawierzchni, teraz kwalifikacje już w deszczu. Ależ zmienna jest aura w Katowicach. Fajnie, że zostaliście z nami. Max też widzę, daje z siebie wszystko i zalicza naprawdę fenomenalny przejazd w tych trudnych, deszczowych warunkach. Teraz nie trzeba dużo stawać na gazie. Trzeba tylko odpowiednio się dohamować. Max Ernst, co on teraz robi w deszczu? Niesamowity przejazd, sędziowie biją brawo! Sędziowie biją brawo, wstają ze swoich miejsc. Teraz trzeba się dohamować dobrze, Max wie o tej przyczepności. Minimalnie potrącił, ale wielkie brawo Maksymilian Ernst!